No mogą być też pytania do journalingu, takie bardziej pod organizację pracy, pod biznes, pod sukces, przekonania związane z pieniędzmi. I wtedy zadajemy sobie właśnie pytania, co to jest dla mnie sukces? Co oznacza dla mnie być osobą bogatą? Jakie mam przekonania związane z pieniędzmi, czyli co uważam o pieniądzach, co uważam o osobach bogatych, co uważam o y, osobach, które odnoszą sukces. I tutaj wychodzi bardzo, wychodzą bardzo fajne rzeczy. Dla niektórych to będzie, że y, osoba bogata albo, nie wiem, nakradła, albo dostała te pieniądze, albo coś tam. A dla innych to będzie osoba, która odniosła sukces duży, tak, i ma duże pieniądze, to po prostu osoba, która tak ciężko pracuje, że nie ma w ogóle życia, nie może być szczęśliwa. I to wszystko są te właśnie nasze przekonania. To jest to programowanie, które wpajano nam po prostu całe